Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ignacy, moi drodzy, mam nadzieję, że mm, widzimy się w kolejnym odcinku z dobrymi humorami. Dzisiaj e, mamy już piątek, słuchajcie, moi drodzy, zaraz weekend, e, mam nadzieję, że jakieś dobre plany już macie, e, a my, moi drodzy, przejdźmy do odcinka. Co do samego odcinka, myślę, że warto by kilka słów rzucić, bo gdzieś tam ta dyskusja się toczy, ja sam ją prowadzę e, troszkę z wami e, w kontekście mniej więcej na przykład tego, jakichś planów na tę serię dalej. E, nie ukrywając faktu, tak, ta kampania nie jest najlepsza, to jest chyba dobre sformułowanie na nią. E, nie jest to jakaś tam najlepsza kampania, nie, nie, nie czuję, że wiecie, grając z nią dochodzę do jakichś, wiecie, horyzontów gamingowych moich w Heroesach. E, no nie, nie, nie jest, nie jest to jakby najfajniejsza rzecz, jaką mi się zdarzyło w życiu robić. E, zatem, zatem, mm, wiem na pewno, że w przygotowaniu w tym momencie jest kampania fanowska, którą przygotowują tam, widziałem, osoby na grupie Koledzy Kolegi Ignacego. Ja tam nie śledzę specjalnie tego, w sensie nie staram się śledzić z prostej przyczyny, iż nie chciałbym mieć sobie sam dla siebie spoilerów. Stąd też nie, nie, jest, nie chcę być na bieżąco z etapami prac, no bo uważam, że tak będzie chyba rozsądniej. Co ty możesz ze swoim życiem zrobić? Możesz pojechać tu. Ty możesz pojechać tu. Dobrze. To już, już wynaleźliśmy dla was metodę na życie. Mm. Tu mamy absolutnie wszystko, więc nie ma problemu. Ok, jest i czerwonik. E, więc e, idąc tym tropem rozumowania... Czekajcie, moment. Hop, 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 hop. Ty nie dolecisz tu. Dobra, to zrobisz tak. Mm, więc idąc tym tropem rozumowania, zastanawiam się, czy kontynuować tę kampanię, bo dajmy jeszcze na pewno do końca tej misji, tak? Ja gdzieś tam powiedziałem wam, że, e, że będę chciał, żebyśmy zagrali tę misję do końca, e, przed tym zanim jakoś tam określimy, czy chcemy kampanię kontynuować, czy też nie. Mogę jedną stracić? Dokładnie. E, czy mogę, czy, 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 czy będę kampanię kontynuował, czy nie? Bo jak na razie... Kurwa, no właśnie, teraz pytanie ze sto pięćdziesiąt punktów. W sumie można. Nie mamy niczego innego do ruchu. Boję się tylko, że to wiecie, będzie jedyna mapa ze spływaniem i zaraz zostanę z jednym slotem, który jest absolutnie niepotrzebny. Z drugiej strony mam całkiem fajny set umiejętności już teraz. Płatnerz albo atak i jesteśmy w domu, słuchajcie. No, logistyka jeszcze. To już by był w ogóle me- mechanizm idealny, ale mm, dlaczego do tego piję? Bo jakby czytałem też, też komentarze osób, które przeszły, czy albo inaczej pisały, że przeszły kampanię. E, jakby no, niepokojącym trendem, który gdzieś tam się przewija, jest fakt tego, że na przykład e, jakby kampanie nie mają e, później żadnych ograniczników na czary. To też jeżeli się postaramy odpowiednio szybko, to będziemy mieli zaraz wykręconych bohaterów z czarami. A no jakby to jest fajne, tak? To jest fajne móc szybko czyścić, wiecie, miasta, zamki, mapy i tak dalej. Z drugiej ze strony, no niekiedy doprowadza to do tego, że kampania jest taka sama jak każda inna i e, jakby one się, żadna z nich się nie różni niczym od siebie. E, są one w dużej mierze potem proste. Mm, mówię, debatuję cały czas w głowie, jak chcę to zrobić. Nie mam jeszcze, mówię, jakiegoś jednego składnego e, systemu na to, jak będę chciał zakończyć e, tę kampanię i w jaki sposób. E, o, anioły. Pytanie ile? To jest pytanie klucz w tym momencie.
Mm. Więc nie wiem, więc nie wiem. Trochę się waham. Czekam tutaj gdzieś na jakiś wasz może głos, odzew. Gorgony to możemy akurat pojechać. O, swoją drogą uciekacie. Zapiszmy sobie tu grę, bo boję się, że tych aniołów może być w luj. W środku. Ech. No właśnie. Jakby... Czekajcie, coś, o czymś pomówmy. Na czym polega trudna kampania według mnie? Na tym, że mamy ciężki start, nietypowy win condition. Kiepski bohater? No niekoniecznie. E, bohater nie powinien być karany za to, że, że nam idzie dobrze gra. E, wróg jest wyjątkowo silny na początku, albo mamy bardzo niekorzystną sytuację, albo jakieś teleporty przy zamku, brak surowców i musimy polegać na wymianach. E, co jeszcze może być trudne? Ciężki teren. E, mam tu na myśli do ruchu, tak? I do, do przemieszczania się. Dołożenie dwudziestu pięciu aniołów do miasta, które jest podstawowe i jest pierwszym miastem, które w ogóle możemy zdobyć i żeby, żeby w ogóle mieć jakiekolwiek finansowanie, na przykład dla armii stąd, to nie jest według mnie utrudnienie gry, tylko to jest, nie wiem, nawet nie chcę powiedzieć skurwysyństwo, bo to jest złe słowo, tylko to jest pójście na łatwiznę według mnie, dla twórcy gry. Mm, bo jakby tak, spoko, pewnie utrudniłeś, yy, tak, teraz gra jest trudniejsza. Teraz na pewno będę miał duży problem, żeby zdobyć to miasto, bo gram nekropolią, która nigdy praktycznie nie będzie miała szybszych... Czekajcie, nie jestem pewien. czternaście, anioł, nie pamiętam ile miał, chyba czternaście. Aż mnie zaciekawiło, poczekajcie. Anioł. Moment. Mm, grafika, statystyki mnie interesują anioła. Halo, gdzie, nie, czemu nie macie wylistowanych statystyk anioła? Nie mogę grafiki znaleźć żadnej, gdzie są statystyki. Dobra, poczekajcie. Anioł Heroes trzy, a statystyki. O. O, coś mamy. Anioł ma... No dobra, anioł ma dwanaście, w porządku. E, czyli jest szansa, że możemy go potencjalnie zmaslować. To jest jedyna nasza szansa, jeżeli chcemy nie stracić w tej bitwie dużej ilości wojska. E, nie wiem, dziwne jest to dla mnie. Co najmniej jest to dla mnie dziwne i jakby niezrozumiałe z poziomu twórcy gry, że jest jakby dodawany taki, taki poziom utrudnienia, który właściwie utrudnieniem nie jest, jest w dużej mierze trochę uciążliwy. O, to jest odpowiednie słowo, e, którego gdzieś tam poszukiwałem. Cały czas nie wiem, skąd ja mam rozkopane groby, a mam szkieletornię. Absolutnie tego nie mam pojęcia. E, nie, ani miałem szkieletorni. Nie, nie wiem, jak to działa, ale, e, ale okej. Tego już się możemy pozbyć. Zostać ze szkieletory. Możesz czekać. I tak, harpia przyrost. Dobra, urukowie uciekają. I znowu dostałem jakiegoś bohatera i tak szczerze mówiąc nie wiem, co poeta miał na myśli jakby. Dobra, może inaczej. Ja też, słuchajcie, wchodzę już teraz taki narzekacki ton, to, to może też nie jest najrozsądniejsze, bo, bo chyba nie powinienem. Eee, powinienem w sumie walczyć tutaj, żeby zbierać szkielety, tak szczerze mówiąc, ale dobra, już nie zrobiłem tego, trudno, mój błąd. Zrób komin smrodu, żeby im przeszkadzać. Mm, aha, jeszcze pojedziecie po surowce, może rtęć gdzieś wpadnie, bo nie chcę się jeszcze zamieniać, póki nie muszę oczywiście. To wolę uniknąć zamian. Weź sobie wojsko stąd, skorzystaj z tego miejsca. No, pierdolniczki niestety.
I mówię, i to jest, to jest dziś mój problem, który, który mam z tą kampanią. I niespecjalnie wiem, co z nią zrobić. Eee, z drugiej strony, gdybym, tak wiecie, chodzę, chodzę, narzekam. Z drugiej strony, przecież graliśmy dużo głupszych kampanii, często zdarzało nam się grać. Może nie aż tak, w sumie te główne kampanie najczęściej były raczej dobre. E, albo inaczej, spójne. O, może w ten sposób, bo jeśli kampania jest skurwiała i trudna, to, to jakby to nie jest nic złego w tym, bo, bo niektóre powinny takie być, niektóre powinny być trudne, niektóre powinny sprawiać sporo problemów, na których powinniśmy napocić się na nich. E, tak, to ja jestem w stanie gdzieś tam się z tym zgodzić, aczkolwiek e, nie przepadam za takim trochę nieuczciwym karaniem gracza, bo tak w sumie nie wiadomo za co. E, podobnie jak było na tamtej mapie, nie? Tu jakiś tam, kurde, ten garnizon taki, nie? Z czapy postawiony po prostu. No trudne, niewątpliwie. O, Inferno, ciekawe z czym? Z diabłami? E, dżiny. A chodźcie się z nim pobijemy. Możesz sobie wlecieć do mnie, spoko. Aha, jesteś komputerem na skoczku, zapomniałbym. Ty nie będziesz walił? Ty se szczelisz tam. Bardzo dobrze. Całkiem nieźle, muszę przyznać. Mhm. No tu nie zabijesz akurat. Miecz ognia piekielnego. O, to są słabe gogi. No dobra, to zrobimy to. Ty zostaniesz tutaj. Jakąś rtęć mam, nie wykluczam, że gdzieś tu zebrałem. Tarcza zionącej. Podrzuć. Dobra, i mamy jakąś kopalenkę tutaj, no może jakieś surowce zbierzemy. Chyba że te, ten zamek jakoś tam dotyczy czegoś fabularnie, nie jestem pewien. Kim jesteś? Josephine. Okej, zdobądź to. No i dobra. Tu mamy akurat pozamiatane. Dziesiąty poziom. Nie mamy żadnego wmaksowanego czaru, to trochę Lipton. Dobra. No możesz cisnąć dalej. A zamek myślę, że użyjemy te Inferno chyba w dużej mierze do, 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 do zdobywania pieniędzy. Najpewniej. Aczkolwiek, o, jeszcze nie zdecydowałem. O, jest i wróg. Jest i brązowy. Jak silny jest brązowy? Nijak. Um, nowy tydzień nie. E, Edric e, nie. Ty. Idź zdobądź tę szopę. Szopę praczę. Haha. E, dobra, pojedź tu. Odblokujesz. O, mam cię. Siemka. Nelo. Możesz mi wyjechać jeszcze. Hmm. Dziwne, że komputer z taką armią nie zdobył tego zamku, nie? Tak. No. Niezrozumiałe jest to dla mnie. Okej, czerwoniak. Brązowy stoi w miejscu. Dobra. E, Nila. Mhm. Fala zbrodni? Niech będzie.
Wait, wait. Zwiewasz? O, tak. No to w sumie słusznie. Nie sposób odmówić logiki w temu. Jeżeli ten heros był dobry z bohater z artefaktami, to, to jest w porządku. Słuchajcie, też nie zrozumcie mnie w-, w-, źle. Jakby ja nie uważam, że ja jestem, wiecie, jakimś wyrocznią w Heroesach. Nigdy tak nie mówiłem, bo nie uważam się za jakiegoś najlepszego gracza na świecie, nie? Uważam, że, że jest pierdylert lepszych graczy. A, a. Halo? Aha, w ten sposób możesz się zrekrutować, a tu Max? No zrób tak, na przykład. To już masz trochę góry przynajmniej. A z górą już możesz przynajmniej coś, coś wojować, nie? To sobie zostaw. W sumie te dwie jednostki sobie zostaw. Mm, nie zrobię niczego w zamku, w drugim. Nie dropnął się. Szkoda. Po cichutku na to liczyłem. Grupa liszy. O, niepotrzebna walka. Boże, po co ja to zrobiłem? Chciałem kliknąć nie, ale kliknąłem tak. O Boże, głupio. Mamy mistycyzm. Niestety stracę coś, bo ten dziad strzeli. A nie, lisz będzie mój szybszy. Dobrze. No to się udało. W miarę gładko. Tarcza przeklętego, w porządku. I smocze ważki. Z nimi walczyć nie chcę. Są szybkie i irytujące. Stąd też wolę sobie odpuścić. E, teraz ty, moja droga. Co ty jeszcze możesz osiągnąć w tym regionie? Możesz się przejść tu. Możesz się przejść przez młyn jeszcze. I zaraz podejmiemy decyzję jakąś spójną, co będziemy chcieli robić dalej. Ok, tu mamy zamknięte. O, jest i wróg. Dobrze. No niespecjalnie mam za was za co włożyć. Niby mógłbym za zjawy was wkładać, ale czy jest sens? No właśnie. No moje niespecjalnie. Mamy slowa w końcu? Nie, nie pamiętam, czy ja miałem slowa, czy nie. E, wy macie robotę do zrobienia, czyli zapraszam tu i tu. Ty, kumplu, masz robotę, jeśli się nie mylę, tu. Tak? Kumpelo znaczy się, bo to jest pani Tamika. E, dobra. O, jest i wróg, dobra. No to siemka. Tu byłem w tym tygodniu. No tak, no to zajedź tu jeszcze. Odblokuj sobie to, potem może ci zajedzie tego bohatera, nie wiem, nie jestem pewien. Gdybyś miał to zrobić, to proszę. <clears throat> Ty wrócisz tu, kolego. Czy rekrutować wojsko muszę? No niespecjalnie. Czy tu coś chcę zrobić? Mogę zrobić kuźnię. Tak, ten zamek będzie w następnej turze mój, jeżeli nawet go zajmie teraz. A nie zajmie. Eee, ty jesteś już mój, bo stąd nie masz wyjścia. I pewnie z tego co widzę nie masz pathfindingu. Więc niespecjalnie się martwię. Tu jest czysto, tu jest czysto, tu ratusz. Mhm. Dobra. No i dojedźmy pana brązowego. Trzeba by umocnić troszkę naszą armię, bo jest stosunkowo średnia na ten moment. sześćdziesiąt obrażeń wszędzie. Niech będzie. Slow. Całkiem nieźle. Ty już strzelałeś? To byś strzelił tu. O, jak miło. No i front. Dziwo, wróg nie uciekał.
Dobra, kawaleria szatana. Zacznijmy tu. Proszę o podwójne. Nie podeszło. Rozdrapuj. Eee, I ty, dziabnij tu. Następnie mam odwrócenie, myślę, że fala zbrodni. Po raz kolejny. Dojedziesz jego. Dojedź tego dżentelmena. No i niestety nie sięgnę do elfa już. Więc zwiewasz mi. Aczkolwiek trzydzieści kościej zawsze w kieszeni. Aha, statek został zabrany, widzę. Ten nie został. No dobra, na tej wyspie niespecjalnie już widzę, czy mam cokolwiek innego do robienia, bo tego zamku i tak nie zdobędę i tak, więc w dużej mierze możesz iść na brzeg. Ehm, teraz ty. Rekrutuj kawalerię sobie. Przenieś się tu, pierdolniczki, jeden. Ty możesz tak samo czekać. Ehm, powinienem był zdobyć ten Bractwo Ognia, ale już załóżmy, że nie chcę aż tracić tylu tur na to. Okej, są oponenci. Aha, ja w końcu nie wziąłem przyzwania okrętu. No dobrze, czyli widzę, że genialnie. O, dobra. Ty się możesz przenieść do tego zamku. Ja w niego pieniędzy wkładać chyba nie będę. Chociaż mógłbym. Gdybym tak teraz się nad tym zastanowił, to może nie być takie głupie. A to jak już idziesz tam, kumplu, to zrób to jeszcze. A, tu mogę zrobić, słuchajcie, magazyn zasobów. Teraz dopiero mi naszło. To jest, to jest dosyć mądre nawet, gdybym chciał coś takiego zrobić. Magazyn zasobów. No, no, to jest, to jest niegłupi roz-, rozkaz, wiecie? Okej, są i oponenci. Mm, tylko zacznijmy od magazynu tutaj. Co bym nie zapomniał. A weź tak. Max, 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 max. O, w ten sposób. Pójdziesz bez najwyższej jednostki. I bez tego. Tylko będzie zwalniać skądinąd to i bez tego. Mm. Hm. Myślę, że ta armia powinna ci wystarczyć. Aha, to jesteś niegroźny. Jeszcze jedno tylko pytanie. Właśnie. Nie masz książki czarów. Czy ta Mika może... Może. Poproszę jakąś tutaj zamianę dokonaj. Myślę, że jak już jesteśmy, to skorzystajmy z okazji. Eee, idę tu Tamiką, jeżeli się uda, to zabiję po prostu was. Jeśli nie, to idzie Edric z cięższą artylerią. Wrzuć w sumie was dwóch. Zawsze jest to jakaś tam sprawna jednostka do rzucania czarów chociaż, nie? E, to znaczy szybka jednostka, dzięki której możemy te czary rzucić. E, chcę tu kończyć turę. Nie, nie chcę. Chcę iść na brzeg i brać statek. To jest gdzieś mój plan obecnie. Okej, jest i czerwony. Ten się wycofał, ten poszedł być niemiły. Myślę, że sobie poradzi z nim. trzydzieści obrażeń.
Okej. To było niezłe. E, jest początek tygodnia, zatem idziesz po wojsko. Tu jest czysto, tu jest czysto. Możesz przegonić hobgoblina stąd, żeby mnie potem nie irytował. I filować tutaj brzeg. Proszę, wezwij. Oh yeah, jesteśmy na morzu. Więc teraz będziemy mogli przejąć też wojsko od Edrika. Umocnić troszkę naszą armię. No, mam cię zaraz, gagatku. Mhm. Czy ja cię Edrikiem nie mogę pieprznąć? Ach, zabraknie. Patrzcie, jak było blisko, żeby go uderzyć jeszcze tutaj. E, przegoń, proszę. O, chcecie walczyć. No dobra. Jakoś tego nie widzę, ale w porządku. Wydaje mi się, że kawaleria szatana jest raczej lepsza dużo od was. E, pozbędę się ich, bo będą mi tylko spowalniać w tym sektorze. Tu jest rozrobione. Mamy też przychód rtęci. No to chyba najwyższy czas. Oddajmy turę. Jest i czerwoniak. Tutaj się dropnąłeś, dżentelmenie, tak? No to słuchaj, zróbmy tak. Zróbmy tak. Weź od ciebie wszystko. Weź artefakt. W sumie weź tak po prostu zrób. Okej, teraz zaatakujesz go. Uderzysz falą. No możemy zrobić leci, fala leci. Wleci sobie tu. A mamy jazdy, co? Solmyr. Kurwa, zapomniałem o nim. <laughs> No to teraz przekażesz tak. Teraz przekażesz tak. E, mogę tylko tobie... Mm, no, mogę ci to zostawić. Mm, dobrze. Wydaje się być w porządku. Wydaje się być w porządku. Okej, zatem zapraszam cię z powrotem w stronę zamku. Ty sobie staniesz tu, zrobisz sobie kawalerię, weźmiesz sobie to. No i wrócisz tu. Mhm. A Sir Worton, no właśnie, zaraz się zastanowię, czy chcę ułowić tego czerwonego jeszcze. Jak on groźny jest. Jest nawet groźny. Nawet ma ulepszone wojsko, o dziwo. Oddajmy turę. No, jakoś nie zdobyłeś. Jakaś ma guild trójeczkę. Można czwórkę robić? Można w tym odcinku, dobrze. Płyń proszę w tamtą stronę. Edric, masz do przejścia tędy, kumplu, i tutaj będziesz musiał zebrać jeszcze z młyna. Eee, e, e, Tamika wróci na miejsce. Dzisiaj nie wiem, czy będzie, słuchajcie, drugi jakby odcinek na kanale. Mam tu oczywiście na myśli drugą serię, bo chyba jeszcze nie mam miniatur. Grę już kupiłem, jeszcze nie zainstalowałem. Więc, yy, więc nie wiem, czy będzie. To tak, gdyby były komentarze, to możecie odpisać. Jeżeli dotarliście do tego momentu filmu, to będę niezmiernie zobowiązany. Dobra, i po zamku.
Stanąłeś przed nim. Hm. No dobra, no to na jedną turę go stracę. Fajnie byłoby, gdybyś został w zamku, nie powiem. Wtedy miałbym trochę spokoju. Jeżeli chodzi o tych spawnujących się tu bohaterów. Wycofałeś się. Dlaczego? Co przyświecało tej decyzji? No raczej jesteś moja. Raczej. Nie widzę jakoś drogi wyjścia dla ciebie. No masz chyba pathfinding. To ci się, to ci się należy, niewątpliwie. Tydzień mrówkojada, no i Josephine przed nami. Silna Manticora jest. Skąd ty tyle jej masz? Ciekawe. Fala zbrodni? Fala zbrodni. Niech będzie. Zwejtujmy, wiecie? Ma dużo strzelców. Czy no, dużo. Relatywnie. W porządku. Kuszące, co? Musicie przyznać. No nie odbiorę sobie tej przyjemności. No dobra, to do przodu. To do przodu. Fru. Dobra, lecisz. Ha. Nie wiem, czy chcę. Chyba nie chcę. Kto jednak? Aha, bo jest szybszy. trzynaście kościej. Okej. Mhm. Musisz się dostać do jakiegoś brzegu i wezwać statek. Pierwszy dzień tygodnia. Szósty dzień tygodnia. Dobra. I ty, przyjacielu, lecisz tu. Następnie wracasz. Oddajemy turę. No czerwony jest na razie tylko uciążliwy. Sir Worton próbuje, nie wyszło. Sir Worton, za sto many stracisz. Masz ostatni strzał. Ty chujku. E, dobra, musisz jechać tędy. Mm, czy coś jeszcze? Ty wróć. Powolnie gram bardzo. Jest to uciążliwe. Taka wolna gra. Dobra, ty jesteś niegroźny za specjalnie. Grzej po manę, zrobisz sobie statek i płyniesz. Wydaje mi się, że czerwony musi być gdzieś stąd, bo tam nieustannie mi się kręci, stąd też gdzieś miarkuję, że stamtąd musi pochodzić. O, jesteś. Spodziewałem się ciebie. Zrób tak. Weź tylko te lepsze wojsko. Niestety i tak dostaniemy pewnie czarem na głupi ryj. To szczerze mówiąc, weź tak. Skoro i tak mam oberwać od ciebie czarem na głupi ryj, to przynajmniej nie zabij mi jednostki. I pan Worton. Tędy, tędy. Oddajemy turę. O, odbiłeś mi to. Niestety was nie potrzebuję. Se- ser- serio? O Boże, dobra, nieważne, nie wiedzieliście tego. Aha, to jest sztandar zwycięstwa, czy jak to tam się zwie. Nie, pobojowisko, o, to się chyba nazywa. Pobojowisko, dokładnie. Oddajemy turę. Elo. Dawaj mnie Edrika. Mhm.
Zabić to mnie nie zabijesz, kumplu, chyba. Serio? No jaki był tego sens? Co najmniej jest to intrygujące. No to poczekasz na niego, wiesz? <laughs> Chciałbym mieć te artefakty, bo inaczej nie będę się ruszał jak dupa. Spoko, chętnie to przejmę. Oddaj turę. Płynie Edriku. W tę stronę. No i Worton niech odbierze. W następnej turze przynajmniej będzie mógł. No będziemy mieli coś do ruchu w końcu, więc jest, jest to budujące, musicie przyznać. Dobra, Edric, dawaj. Yy, weź sobie... Dobra, szkieletora jednego. Proszę o wszystkie artefakty z wyłączeniem tego, tego oraz tego. No i mamy coś do ruchu. No to tak się człowiek może bawić przynajmniej. Kurwa, nie przekazałem smoka. Mm, dobra, smok. Też się nie dropnę tu. Lipton. No i brązowy pływa z prawej strony, ewidentnie. O, masz już, widzę, że wojsko ze Strongholda. To dobrze. Dobra, słuchajcie. Widzę, że się tak ciupciamy, ciupciamy i teraz myślę, że dobry moment, żebyśmy sobie na dzisiaj zakończyli. W miarę już mamy us uspokojoną sytuację. Teraz już będziemy raczej puszowali na zamki wrogów. E, sytuację czyścili. Ja w tym momencie wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Ja byłem Ignacy, byście wy. A to, moi drodzy, był Heroes of Might and Magic trzy. E, Wielka inwazja. Widzimy się w przyszłych materiałach. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.